Mamy symbol właśnie, który jest używany. Widzimy dzisiaj w telewizorze, będziemy pewnie widzieć mnóstwo ludzi z poprzypinanymi żółtymi narcyzami. Jest to symbol powstania w getcie warszawskim. Tutaj jakaś grafika sprzed kilku lat, więc ten symbol jest obecny od bardzo wielu lat. Natomiast ja bym powiedział, że mnie szokuje jedno, że to jest symbol straszliwie antysemicki, ponieważ żonkil, ten, który ma być symbolem powstania w getcie warszawskim, to roślina niewyobrażalnie wprost toksyczna. We wszystkich poradnikach ogrodniczych apeluje się o to, żeby nie sadzić żonkili tam, gdzie są zwierzęta domowe, psy, koty, bo jak to zjedzą, to zdechną. Dodatkowo trzeba pamiętać o tym, że jak się żonkil postawi gdziekolwiek, posadzi, to on zatruwa ziemię i zatruwa inne rośliny tam rosnące. I wybór takiego kwiatka, który jest toksyczny i zatruwa wszystkie kwiatki naokoło, na symbol Żydów, to moim zdaniem to jest po prostu czysty antysemityzm. I jeszcze do tego sama nazwa żonkila, czyli narcyz, to świadczy, też ma taki podtekst antysemicki, ponieważ narcyzm to jest ktoś, kto jest egoistycznie zapatrzony na siebie, tylko na siebie zwraca uwagę, jest sobą bezkrytycznie i bezpodstawnie zachwycony. No i jeżeli ktoś chce, żeby nam się Żydzi kojarzyli właśnie z roślinami, które zatruwają glebę, które są toksyczne, które są narcystyczne, to ja powiem, że to jest jakaś prowokacja, obrzydliwa, antysemicka prowokacja, która jest zastanawiająca. Czy to jest przejaw, i to są dwie takie pytanie, czy to jest przejaw głupoty ludzi wymyślających symbol, czy może jakiegoś prowokacji antysemickiej, czy może po prostu odmienności kulturowej, że coś, co my uznajemy za coś złego, na przykład z punktu widzenia jakiegoś talmudycznego, może być czymś dobrym. Jak pan sądzi?
Czy mi to trochę wygląda, czy jakieś nawiązanie widzę do tego, co wcześniej poruszaliśmy i trochę mi to wygląda właśnie w stylu wszelkich zachowań lewicy, no bo wcześniej w zasadzie zaczęliśmy od specyficznych, czy trzeba to przypomnieć, skandalicznych życzeń lewicowej posłanki. Potem analizowaliśmy te symbole użyte w tych skandalicznych życzeniach i to mi teraz ta klamra, że tak powiem, się spina i to mi koresponduje ze sobą, czyli takie w ogóle pomieszanie z poplątaniem, brak wszelkiej logiki, Brak nawiązań jasnych, historycznych, czy zaprzeczanie tym nawiązaniom. No powiedzmy sobie szczerze, skoro lewica może bez robienia jakiegokolwiek problemu brać sobie symbole nazistowskie na sztandary, jednocześnie głosząc hasła antyfaszystowskie czy antynazistowskie, no to tym bardziej może i taką symbolikę uprawiać, o której znowu teraz w tej chwili rozmawiamy, i jeszcze dziesiątki innych spraw. No inna sprawa, że tak jak zaznaczyłem, działania lewicy często są w ogóle nielogiczne, więc zastanawiam się, czy w ogóle jest sens dopatrywać się tutaj jakiejś logiki, czy nie powinniśmy no, po prostu spokojnie przejść nad tym do porządku dziennego, jakby kończąc taką refleksją, że to po prostu nie niesie za sobą żadnej logiki, no i tak musi być, bo to lewica.